Witam Państwa, witam Ciebie, drogi Michale.
Cześć Filipie, fajnie, że znowu spotkaliśmy się.
No, dokładnie, zważywszy, że mamy dzisiaj mega gorący i sexy temat, czyli jak zaoszczędzić na podatkach, jeśli to w ogóle jest możliwe. Bo nikt nie lubi płacić podatków, a dzięki Tobie mam nadzieję, że będziemy płacić ich mniej.
Tak, mam świetny sposób na to, żeby zaoszczędzić 19 tysięcy złotych podatku. Myślę, że to chyba jest coś atrakcyjnego. Jak myślisz ty?
19 tysięcy biorę w ciemno. Mów, jak to się robi?
Zapewniam Cię, że w bardzo prosty sposób każdy, kto prowadzi działalność gospodarczą i jest opodatkowany podatkiem czy liniowym, czy na zasadach ogólnych, ma legalną możliwość zaoszczędzenia 19 tysięcy, nie robiąc nic więcej niż wydając pieniądze na potrzebne mu rzeczy prowadzonej działalności gospodarczej.
No powiedz troszkę, żebyśmy wiedzieli, o co w ogóle chodzi.
Mamy taką możliwość, że wydatki inwestycyjne możemy rozliczyć jednorazowo w koszty i dzięki temu nie musimy ich amortyzować przez ileś tam lat, tak jak budynki aż 40 lat musimy amortyzować, samochody musimy amortyzować poprzez 5 lat, ale innego rodzaju wydatki możemy zaliczyć jednorazowo w koszty, co nam pozwoli zaoszczędzenie właśnie tych 19 tysięcy złotych podatku.
To w sumie może zrobić każdy. Jest jakiś próg, do którego rocznie można to zrobić? Jak to wygląda?
Praktycznie każdy, kto ma opodatkowaną działalność na zasadach ogólnych lub na podatku liniowym oraz jest małym przedsiębiorcą, a limit tego małego, dużego przedsiębiorcy to jest aż 2 miliony euro, więc myślę, że większość naszych słuchaczy nie ma tak dużych firm, które by ograniczały możliwość takiego rozliczenia inwestycji.
Okej, rozumiem, że szczegóły podasz na Akademii już niedługo, jak się zobaczymy, tak?
Oczywiście będę wtedy dostępny i z każdym będę mógł porozmawiać, czy w jego firmie jest to możliwe.
Okej, super. A powiedz mi, jakie jeszcze możemy zastosować techniki oszczędzania na podatkach? Co możemy zrobić?
Pierwszą podstawową rzeczą zawsze, którą musimy się zastanowić przy otwieraniu działalności, jest wybór formy opodatkowania, bo jeżeli wybierzemy złą formę, to będziemy płacić więcej podatków niż się należy, a ważne, żeby płacić tylko tyle, ile potrzeba. Niestety polskie prawo jest takie, że musimy wcześniej wiedzieć, ile nasz biznes osiągnie, ile zarobimy. To jest co prawda sytuacja dosyć nienormalna, bo na samym początku młody przedsiębiorca musi wiedzieć, czy jego biznes się uda, czy nie. Przecież każdy, kto zakłada biznes, wierzy w siłę swojego biznesu, tak?
Tak.
A Ustawodawca przewidział niestety wybór formy opodatkowania na początku. Jeżeli nie mamy doświadczenia, nie wiemy, jaką formę opodatkowania wybrać, możemy zapłacić dużo więcej niż potrzeba. No jak sobie z tym poradzić? Uważam, że jednym ze sposobów jest udać się do specjalisty, tak jak udajemy się z chorobami do lekarza czy z problemami do lekarza, to tak należy tutaj się wybrać do doradcy podatkowego, który porozmawia.
Takiego jak ty.
Zapraszam oczywiście, mam pewnie duże doświadczenie w tym zakresie. Siądziemy na półgodzinną rozmowę, zadam kilka trudnych, dziwnych pytań związanych z przyszłością, prawie jak wróżbita, i na tej podstawie postawię pewną diagnozę, że warto na przykład wybrać opodatkowanie w formie karty podatkowej, bo akurat komuś będzie się opłacało właśnie w takiej archaicznej formie opodatkować jego działalność gospodarczą.
Ale czy to w ogóle da się później zmienić na przykład po roku, czy jak wybierzemy raz, to już koniec, do końca działalności nie da się tego zmienić?
Niestety dopiero możemy to zmienić z początkiem następnego roku podatkowego, też już mając doświadczenie tego okresu, który był, czyli możemy sobie zobaczyć, czy rzeczywiście na początku wybraliśmy dobrą formę. Na dzień dzisiejszy właściwie nie ma żadnej innej możliwości, żeby w ciągu roku zmienić formę opodatkowania, chyba że na przykład jesteśmy na ryczałcie i otworzymy aptekę, która to apteka na ryczałcie być nie może i automatycznie wpadamy w zasady ogólne. Więc jakieś tam sposoby też są, tylko trzeba znać prawo, żeby wiedzieć, jak tą formę działalności w ciągu roku zmienić. Ale nie jest to proste.
Okej, dobrze, czyli forma działalności jest ważna na początku, czy w trakcie działalności też można to przemyśleć, przeanalizować, warto na to zwrócić uwagę. Co jeszcze możemy zrobić, żeby te podatki zoptymalizować?
Musimy mieć wiedzę na temat kosztów, czyli co możemy rozliczać w koszty, kiedy możemy to rozliczać w koszty, bo jest wiele przekonań, które nie są prawdziwe, że to możemy rozliczyć w koszty albo tego nie możemy. Skąd się to bierze? Ludzie ze sobą rozmawiają, są klientami czy biur rachunkowych, czy ewentualnie prowadzi żona, znajoma, koleżanka. Ich wiedza ma jakiś zakres. No i mówią, nie, słuchaj, nie ma możliwości, żebyś ty sobie rozliczył buty na przykład, tak? Ale no tutaj to nie jest takie proste, bo jeżeli te buty nam się niszczą w czasie naszej pracy i są elementem ochronnym naszego ciała, to takie buty nie ma problemu, żeby rozliczyć. Spawacz nie ma problemu, rozlicza buty, czy ewentualnie Pracownik leśny też takie buty będzie mógł rozliczyć. Natomiast już przedstawiciel handlowy, mimo tego, że czasami musi schodzić te buty, chodząc po różnych miejscach, żeby sprzedać, no tutaj akurat takiej możliwości nie będzie, bo jest to jego codzienny ubiór, nie jest to rzecz, która chroni go przed warunkami pracy.
Okej, tutaj trzeba, wydaje mi się, dodać, bo większość przedsiębiorców uważa, że jak ma księgowego i dostarcza mu faktury, to generalnie temat jest zamknięty. To oni się nie muszą niczym interesować, a według mnie jest to bardzo dalekie od prawdy. I powiedz, Michale, jak powinien się zachowywać przedsiębiorca, żeby skutecznie kontaktował się ze swoim księgowym, żeby te koszty były dobrze kwalifikowane? Co tam trzeba robić?
Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę, że jak nie mamy żadnego kontaktu z naszego biura rachunkowego od księgowego, to znaczy, że to jest bardzo źle, ponieważ powinniśmy się raczej spodziewać kilku czy kilkunastu pytań na temat naszych wydatków, które ponieśliśmy. Żaden księgowy nie jest w naszym biznesie i nie do końca wie, co nam jest potrzebne, w jaki sposób eksploatujemy. Ja taki przykład szybciutki dam. Mechanik samochodowy kupił suszarkę do włosów, no i czy ona będzie kosztem podatkowym, czy nie będzie. Jeżeli nie przeprowadzimy wywiadu z nim, do czego ona jest mu potrzebna, to raczej nie damy rady wiedzieć, czy to powinien być koszt podatkowy, czy nie powinien być koszt podatkowy. Więc jeżeli dajemy dokumenty i mamy tak zwany święty spokój, to jest bardzo niedobrze. To powinniśmy się zainteresować, dlaczego nam nie zadają żadnych pytań, dlaczego mamy ten święty spokój. Oczywiście sam prowadzę od prawie 30 lat biuro i wiem, że mam takich klientów, którzy nie cierpią, żeby się do nich odzywać i nawet jeżeli się o coś pytamy, to najchętniej by nam nie odpowiadali. Ale taki system współpracy jest konieczny po to, żeby później uniknąć konsekwencji związanych z nieprawidłowym księgowaniem dokumentów.
Sam mogę to potwierdzić, miałem styczność z paroma zewnętrznymi firmami księgowymi, no i niestety wszyscy ci, którzy dawali mi święty spokój, bardzo źle to się na końcu skończyło. Okazało się, że nie księgowali faktur, że w ogóle narobili bałaganu. Michał, który też prowadzi dla mnie księgowość w jednej ze spółek, męczy mnie, co też mnie denerwuje, tak jak mówisz, ale niestety wiem, że tak musi być, bo inaczej będzie źle. Więc przyjmuję to na klatę i uważam, że tak musi być. Więc dziękuję Ci za to, że mnie męczysz. Dobrze, ale powiedz mi, co jeszcze możemy zrobić?
No to myślę, że kończąc, jedna jeszcze bardzo istotna rzecz, o której zapominamy, to być może w naszej firmie jest możliwość rozliczenia kwartalnego podatków.
Każdy, kto otwiera działalność gospodarczą, na samym początku prowadzenia swojej działalności też może zadecydować, czy podatek dochodowy można rozliczać kwartalnie. No i zauważmy, że posiadając pieniądze przez dłuższy czas, nasza płynność w firmie jest korzystniejsza. Co prawda od kilku lat nie jesteśmy w stanie na początku otwarcia działalności rozliczać kwartalnie podatku VAT. Niestety zmieniły się w tym zakresie przepisy ze względu na różnego rodzaju wyłudzenia, ale już po roku prowadzenia działalności gospodarczej możemy przejść na rozliczenie kwartalne.
Ale to w przypadku VAT-u czy podatków, czy zaliczek na podatek dochodowy, jak to jest?
I zaliczki możemy od razu, a VAT możemy po roku prowadzenia działalności.
Okej. Czyli i jedno, i drugie to jest ważna rzecz, bo tak to co miesiąc musimy płacić zaliczki na podatek dochodowy i VAT. A tak to co 3 miesiące, no to jednak jest to spora różnica.
I zauważ, dla płynności mieć przez 3 miesiące jakieś pieniądze albo ich nie mieć, ma to olbrzymie znaczenie. Oczywiście jest też grupa takich, którzy nie lubią płacić kwartalnie, bo muszą płacić dużo więcej niż miesięcznie. Osobiście sam rozliczam kwartalnie i uważam to za wielkie dobrodziejstwo, bo jednak mogę przez te 3 miesiące w jakiś sposób sobie tymi pieniędzmi manewrować i korzystać na potrzeby swojego biznesu. Prosta sprawa, załóż lokatę na 3 miesiące na tą wartość podatku, którą musiałbyś zapłacić. Nawet dostaniesz 100, 200, 500 zł, ale to jest to, co twoje pieniądze potrafią zarobić, nie oddając ich do podatku. Ale przecież lokata to jest jednym z najsłabszych sposobów zarabiania. Lepiej coś kupmy i sprzedajmy w tym okresie i wtedy na pewno lepiej na tym zarobimy.
To prawda, aczkolwiek jedynym niebezpieczeństwem jest tu to, że trzeba sobie poradzić z tym, żeby tych pieniędzy nie zmitrężyć i żeby ich nie rozpuścić, bo za 3 miesiące jednak te pieniądze tak czy inaczej zapłacić trzeba. Więc to jest metoda dla ludzi z umiejętnością powstrzymania się od zbędnych wydatków. <laughs>
Tak, zgadza się. No, czyli nie konsumujemy, inwestujemy krótkoterminowo, tak żebyśmy byli przygotowani na to, że te pieniądze przed terminem płatności podatku do nas wrócą.
Okej, Michale, w takim razie bardzo Ci dziękuję za te porady. Oczywiście więcej porad na Akademii już niedługo. I jeżeli ktoś miałby ochotę się dowiedzieć, jak to efektywnie robić, to ja zapraszam do Michała, bo Michał jest faktycznie ekspertem od podatków i na pewno będziemy się jeszcze widywać w niejednym filmie i będziemy kolejnymi poradami się dzielić. Także dziękuję Ci dzisiaj za Twoje cenne rady.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.